Dzień dobry, witam autorkę. Wydaje mi się, że drugiego bestsellera, Sylwię Czubkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałam właśnie pokazać niesamowitą książkę, którą jak widzisz, Sylwia, zobacz. <laughs> Przeczytałam i po prostu sobie tylko pozaznaczałam. Chciałam się z Tobą spotkać, żeby zachęcić każdego, każdego studenta, każdego pracownika uczelni do przeczytania tej książki. Wydaje mi się, że ta książka to powinna być, słuchaj, zakupiona przez finanse publiczne i rozdawana do każdego naukowego działu, nie tylko. Naprawdę powiem szczerze, że zrobiłaś to wspaniale. Zrobiłaś to dziennikarsko. Zrobiłaś to w taki sposób, że tą książkę czyta się z zainteresowaniem ze względu na to, że nie jest taka, wiesz, napisana w obłokach, gdzieś tam w przestrzeni, tylko tak naprawdę dotyczy nas, każdego z nas. Ty weszłaś do domu każdego z nas i naprawdę, Sylwia, no super, super robota. No powiedz mi, ile czasu w ogóle zajęło ci napisanie tej książki?
2 lata, ale to nieprawda, że 2 lata. 2 lata mi zajęły praca nad tą książką. Wiadomo, tam się po drodze trochę zmieniało. Oczywiście pojawił się tytuł w pewnym momencie. Tytuł mi dosyć mocno ustawił też konstrukcję książki. Trochę się zmieniały moje założenia, bo wiadomo, zawsze te na początku ambicje są takie bardzo wielkie, czego to tam jeszcze nie zdobędę, gdzie nie pojadę, z kim nie porozmawiam, a potem trzeba to trochę weryfikować w stosunku do możliwości, jakie są. Więc 2 lata trwała praca nad książką, ale tak naprawdę materiał do niej znacznie dłużej zbierałam. I to pewnie gdzieś tam trochę widać, jak się ją czyta, bo jest bardzo dużo odwołań do przeszłości, do spotkań sprzed kilku, kilkunastu lat, do jakichś wydarzeń też sprzed kilku, kilkunastu lat, przy których części przynajmniej no, faktycznie byłam świadkiem, dziennikarsko w nich uczestniczyłam, rozmawiałam z ludźmi w tych wydarzeniach, więc chyba tam we wstępie albo w epilogu, już nie pamiętam, piszę, że mam poczucie, że zbierałam całe moje zawodowe życie materiał do tej książki, że on mi się układał tak naprawdę całe moje zawodowe życie. Jest też po części trochę ta książka taką rozmową ze mną samą albo z nami wszystkimi o tym, co nam się wydawało, że nam technologie dadzą, co nam się wydawało, że przynoszą korporacje technologiczne, te big techy i co wiemy na ten temat po tych kilku, kilkunastu latach. Kilkunastu, bo oczywiście technologie się rozwijają znacznie dłużej, ale te ogromne firmy technologiczne zaczęły być takie ogromne dopiero w drugiej dekadzie XXI wieku.
Właśnie to widać, jak się czyta tą książkę i powiem Ci, że to jest taka siła też tej opowieści ze względu na to, że zebranie tych wszystkich puzli to nie jest łatwa <laughs> sprawa. Pewne rzeczy istnieją w kontekście i Ty starałaś się je pokazać w kontekście przeszłości, ale również w kontekście rzeczywistego życia każdego człowieka. Jeżeli Ty jedziesz na wieś, gdzieś pod warszawską wieś i rozmawiasz z panem, któremu zaraz przed domem postawią wielki taki hangar bez okien i on nie wie, co tam w nim będzie w środku, albo na przykład jedziesz do Krakowa i rozmawiasz z drugim panem, który właściwie przypłacił to dwoma zawałami, taką, bym powiedziała, odyseję <laughs> odyseję związaną z tym, żeby się sądzić z wielkim big techem, no to to jest naprawdę opowieść o nas po prostu, Sylwia. I tak jak powiedziałaś, że opowieść o mnie, o tobie, ale to jest opowieść o mnie i tym takiej fascynacji, ale z drugiej strony, wiesz co, ze względu na to, że my teraz mówimy do studentów i właśnie się tak zastanawiałam nad, patrząc przez pryzmat takiego 22, 23-latka, oni na pewno już jakoś inaczej podchodzą do tego, <laughs> że już wiedzą, że są oszukiwani, chociaż może nie.
Ja myślę, że jeszcze inaczej patrzą. Pamiętajmy, że dwudziestolatkowie no nie pamiętają świata przed Uberem na przykład. Nie, ja już nie mówię, że przed internetem, już nie brzmijmy tutaj jak po prostu jacyś straszni boomerzy, ale no nie pamiętają świata przed Uberem, przed Netflixem, przed wieloma usługami, które nam big techy poważnie, potężnie zmonopolizowały. Jeżeli nie są jakoś żywo zainteresowani kwestiami technicznymi, to pewnie nigdy nie korzystali z Linuxa albo innego oprogramowania na otwartym źródle. A my jeszcze korzystaliśmy. Jeszcze te 20 lat temu Linux jako alternatywa do Windowsa, który był bardzo drogi i licencje były bardzo drogie i wykupywanie licencji tak indywidualnie do domów było skomplikowane albo się piratowało, a piratowanie też nie było wcale łatwe, no to na Linuxie pracowaliśmy, więc mamy świadomość, że jest coś więcej, nie? Że to nie jest tak, że ten świat zawsze był tylko światem Netflixa, Windowsa, Ubera i iluś tam usług, więc ja myślę, że dla dwudziesto-, dwudziestokilkulatków te wycieczki historyczne, które gdzieś tam w książce urządzam, to też jest trochę takie wytłumaczenie, dlaczego, wiesz, ci starsi, nie, ich rodzice, starsze rodzeństwo też chciałoby się powiedzieć, bo to nie zawsze jest taka wielka różnica wiekowa, to jest czasem różnica jednej dekady. Na tak wiele się zgadzali, tak wiele dopuszczali. No bo tak jak powiedziałaś, to wszystko było w pewnym kontekście, również w tym kontekście takim oprócz historycznego, też w takim kontekście powiedzmy miejscowym, czyli tego, gdzie była Polska, jak sobie wyobrażaliśmy rozwój nasz i gospodarczy, i technologiczny, jak duże były też ambicje nas, to są duże ambicje, ale też to zapatrzenie w taki technologiczny skok było, mam wrażenie, jeszcze większe te 10-15 lat temu. Już wejście Google'a do Polski to było odbierane jako ogromne wyróżnienie dla nas. Dzisiaj no wchodzi firma, nie no spoko, okej, no dlaczego miałoby jej w ogóle tutaj nie być, nie jesteśmy dużym rynkiem. 15 lat temu było wow, Google nas wybrał, nas wybrał. Mogą mieć większą świadomość tego całego oplątania nas technologicznego, ale niekoniecznie nasi słuchacze właśnie dwudziestokilkuletni mogą mieć taką historyczną pamięć tego, jak to wyglądało przed. Kto z młodych wie, jak się zamawiało taksówki, te złotówy były, nie? I wiesz, pani na telefonie opryskliwa, nie wiadomo kiedy taksówka przyjedzie, czy za 5, czy za 10, czy za 20 minut, no bo tak wiesz, Celujemy. Jak bierzesz taksówkę niezamawianą tylko spod dworca czy spod lotniska, to szansa, że zostajesz oszukany i to grubo oszukany, ogromna. Więc Uber naprawdę, kiedy wchodził do Polski tam te 11 lat temu, w 2014 roku, no był potężną alternatywą, na którą ludzie naprawdę czekali. Naprawdę czekali. I co więcej, no nie można mu odejmować właśnie, wiesz, takiej innowacji konsumenckiej, tego połączenia przez aplikację, przejrzystości procesu zamawiania i tak dalej, tyle że za tym było więcej. I to więcej. Już w tym 14-15 roku już trochę było wiadomo, że jest więcej, bo byliśmy którymś tam rynkiem. Na iluś rynkach już był, już pojawiały się kontrowersje, pojawiały się też bardzo krytyczne analizy tego, co się dzieje. Ale nam zajęło znowu kilka dobrych lat odkrycie, co to znaczy skutki uboczne, że wycięcie taksówkarzy to nie tylko wycięcie tych złotów, tylko wycięcie ludzi, którzy po prostu pracują na taksówkach i nagle jest mniej tych pojazdów i nie wiadomo, kto cię wozi. Naprawdę nie wiadomo, kto cię wozi, że nie jest bezpiecznie, że tanio też już nie jest po iluś latach, bo jak zmonopolizowano rynek, no to już nie musi być tanio. Że wcale niekoniecznie jest szybciej, bo jazda na aplikacji, kiedy kierowca nie zna miasta, oznacza tak naprawdę bycie na takiej uwięzi technologii, która niekoniecznie wie wszystko, niekoniecznie wie o każdym skrócie, niekoniecznie bierze pod uwagę buspasy, niekoniecznie chce być elastyczna w stosunku do klienta, bo nagle mogą ci się plany zmienić, aplikacja tego nie uzna. A jeżeli jest to kierowca, który też inaczej się nie komunikuje z tobą, tylko wiesz, no, zleceniem w aplikacji, to jesteś takim uprzedmiotowionym, wiesz, klientem. Więc ja myślę, że dla młodych ludzi może to być nawet trudniejsze czasami, żeby zrozumieć, co my krytykujemy. To znaczy, nie mając tego porównania, no oni są już wychowani w tych zamkniętych ogrodach, tak? Zamkniętych ogrodach big techów, za takimi wysokimi płotami, no i ciężko jest za ten płot wyjrzeć.
Właśnie sobie myślałam o tych argumentach, które tu podałaś, liczbowych, które przemawiają, bo jeżeli chodzi o to, że myślimy sobie o big techach, że oni... Serio, Sylwia, tak myślałam, <laughs> aż mi głupio to mówić, ale serio myślałam, że te nowe technologie uratują nasz świat, w sensie takim, że na przykład te zmiany klimatyczne, to co się dzieje z naszym światem, że to uratuje, że byłam zaangażowana w różne spotkania, które były skupione wokół tego, żeby myśleć o tych nowych technologiach, żeby je używać w dobry sposób. A tutaj, kiedy mówisz o tym, ile wody zużywa serwerownia, która powstaje na przykład w pobliżu parku krajoznawczego, a ten park krajoznawczy może zupełnie inaczej już za kilka lat wyglądać z tego powodu, to jedna rzecz, a druga rzecz, na przykład nikt nie robi, no nie może zrobić nawet ekspertyzy środowiskowej, no to właściwie to jest książka dla każdego studenta ze względu na to, że właśnie na przykład studenci Politechniki Gdańskiej, z którym na przykład mam tutaj bardzo dużo do czynienia, czy z Uniwersytetu Gdańskiego, to właśnie ci młodzi ludzie, którzy powinni walczyć o tę ekspertyzę, oni powinni orientować się w tej przestrzeni związanej z technologią, bo jej używają, bo się w niej urodzili, bo <laughs> żyją nią, ale muszą też widzieć tą etyczną stronę. Z drugiej strony masz to patrzenie, że musimy cały czas być blisko biznesu, musimy tutaj się wykazać, pokazać, że tu współpracujemy, że robimy jakieś projekty, <laughs> które są z biznesem, prawda? Że oni też mają taki nacisk.
I wiesz, i to nie znaczy, że z biznesem nie warto w ogóle współpracować, bo pamiętajmy, że badania naukowe, prace naukowe, no może te podstawowe mniej, tak, ale po prostu badania naukowe są z myślą o komercjalizacji, o zmianie naszego życia. Zanim przejdziemy do tej akademii, to chciałam tylko wrócić do tego, co mówiłaś, że wierzyłaś tak bardzo w technologię, taki techsolucjonistką byłaś. No to tego techsolucjonizmu było bardzo dużo na świecie. To był, można powiedzieć, obowiązujący ideologiczny nurt przez lata od dawna. Bardzo mocna, tutaj bardzo ważna była praca, książka Eugeniusza Morozowa z 2013 roku. Click to save everything. No i dokładnie tutaj naciśnij, żeby zbawić nas, uratować wszystko. I już wtedy, czyli znowu ponad dekadę temu, Morozow rozbijał te takie ideologie stojące wokół technologii, pokazując, że no, to są narzędzia. One czasami są przydatne, czasami mogą być bardzo przydatne, ale zawierzenie im i zawierzenie takiemu pędowi w tworzeniu tych narzędzi, że to rozwiąże te najważniejsze problemy świata, jest oszukiwaniem samego siebie.
No, to prawda. Mhm.
I to było bardzo mocno widać już po arabskiej wiośnie, znowu, wydarzeniu, którego dwudziestolatkowie nie pamiętają, pewnie się może na historii będą o nim uczyć, czyli o protestach w krajach arabskich, takich 2011, 2012, 13, nawet 10 już się zaczęły, o których mówiono twitterowe rewolucje, bo ludzie organizowali się, komunikowali za pomocą Twittera, Facebooka. I było bardzo mocne przekonanie, oto media społecznościowe obalą nam dyktatury. Jesteśmy 15 lat później, nic nie obaliły. Nic nie obaliły. Nie wystarczy się zorganizować na Facebooku czy pogadać na Twitterze, żeby się zmieniła sytuacja polityczna. Jak widać, wręcz przeciwnie. Mechanizmy algorytmiczne pozycjonowania treści, które są bardzo mocno oparte, wiesz, na tym, że lubią emocje, jeszcze bardziej podbijają polaryzację polityczną, powodują osłabienie demokracji. Jakby to powiedzieć, nie zbawia, a powoduje nowe problemy, nowe wyzwania nam ta technologia, chociaż daje nam też dużo dobrego. Ja nigdy nie będę, wiesz, taką technologożerką, nie? Za wszystko złe, nic nie używać, w ogóle zamknąć się, jeździć dorożką konną, tak? Bo to nie o to chodzi. Tylko że dostawcy tych technologii powinni mieć coraz większe poczucie odpowiedzialności, odpowiedzialności społecznej, odpowiedzialności środowiskowej, odpowiedzialności politycznej i brać tą odpowiedzialność za te produkty, które tworzą i też myśleć o tym, jak te produkty, te usługi tworzą, przewidując ewentualne zagrożenia i też mówiąc jasno o kosztach.
Bo wspomniane przez Ciebie koszt, tutaj chodziło o centra danych, ogromne centra danych, no to te koszty są tak silnie rosnące, te środowiskowe, no bo centra danych obsługują coraz więcej danych właśnie przetwarzanych w chmurze, potrzebnych chociażby do szkolenia sztucznej inteligencji. I woda jest zużywana, czasami jeszcze nie w takim zakresie, jak może być zużywana, bo to są jakby trochę na wyrost też zapowiedzi, ile to centrum może zużyć za chwilę, bo nam się też klimat zmienia i będzie trzeba je chłodzić, ale energii zużywają bardzo dużo. W Irlandii zużycie energii przez centra danych przekroczyło już zużycie energii przez gospodarstwa domowe. Ponad 21% idzie na obsługę przetwarzania danych w chmurze na rzecz największych korporacji, które wcale nie obsługują Irlandczyków, tylko obsługują tam dużo różnych rynków. A Irlandia po prostu jest miejscem, w którym się te centra danych budowały. A wracając do akademii. Słuchaj, ja wiem, że uczelnie są w bardzo trudnej sytuacji, bo to jest tak, że wymaga się od uczelni bycia wszystkim, tak? Bycia edukatorami, bycia wychowawcami, bycia ośrodkami naukowymi i jeszcze podstawą komercjalizacji tych badań naukowych. I znowu 10-15 lat temu kooperacje z gigantami technologii były oczywiście bardzo prestiżowe. Mogły dawać bardzo dużo, mogły dawać nie tylko dostęp do pieniędzy na konkretne granty, a też do danych chociażby albo do lepszych mocy obliczeniowych. I wciąż to może dawać. Tyle, że bardzo często kosztem, jaki akademia ponosi przy okazji, jest koszt bycia elementem takiego łańcucha washingu. Tego, że ich naukowcy, ich studenci mogą być wykorzystywani do tego, żeby usprawiedliwiać działanie tych firm na wielu różnych polach. Więc zanim się zdecyduje uczelnia na taką kooperację, to naprawdę powinna przyglądać ją z każdej możliwej strony i sprawdzać te koszty, to znaczy ile my zyskamy na tym, a do czego możemy być wykorzystani. No, mnie najbardziej tutaj powiedzmy, że bolą, oburzają kooperacje, których elementem jest, czy też efektem ma być budowanie ośrodków do spraw prac nad etyką technologii, nad etyką sztucznej inteligencji. No, przepraszam, ale oczywiście, że takie ośrodki są ważne, ale jeżeli finansuje je Facebook, Meta czy Amazon, to ja nie wierzę po prostu w to, że ci naukowcy będą mieli 100-procentową wolność badań. Po prostu nie wierzę. Ja myślę, że oni będą wrzuceni w bardzo trudną sytuację, która będzie też im szkodziła na ich wolności właśnie takie naukowe.
Sylwia, bardzo ważny temat, dlatego ja naprawdę z całego serca, słuchajcie, no przeczytałam tą książkę, zaznaczałam sobie wiele, wiele miejsc, że chcę jeszcze do tego wrócić, chcę jeszcze dyskutować w różnych gronach, które mam tylko takie możliwości. Naprawdę bardzo bym chciała zachęcić każdego, żeby miał tą książkę w swoim domu, bo to powinno być tak jak taka encyklopedia, <laughs> którą kiedyś nasi rodzice <laughs> mieli na półkach, żeby, ale nie wiem, czy zaglądali, mam nadzieję, że zaglądali. W każdym razie ja będę, Sylwia, zaglądać, ponieważ naprawdę zrobiłaś Kawał takiej reporterskiej pracy. To kocham cię za to, wiesz, że to jest taka książka, która jest taka blisko ziemi, wiesz, że pokazujesz te duże problemy w tej soczewce naszego codziennego życia, że dotknęłaś moje życie.
Wiesz, ale to też właśnie był taki plan, żeby nie... Oczywiście, że tam jest dużo Doliny Krzemowej, dużo Brukseli, Berlina, Londynu i tak dalej, ale jednak, żeby zejść z tych bardzo odległych nam miejsc, takich wyobrażonych, wiesz, no do tych Michałowic, Krakowa, Warszawy, Poznania i tak dalej, nie?
Do tych konkretnych ludzi, do pana Janusza, do pana Jarosława, do jakiego...
Pani Kasi, pani...
Tak, do pani Kasi, <laughs> tak, dokładnie. To jest, o to chodzi właśnie, Sylwia, i to jest naprawdę niesamowite. Ja naprawdę kiedy ją brałam do ręki, tą książkę, właśnie byłam ciekawa, bo już wiesz, dużo tych książek się przeczytało i tak sobie myślę, za każdym razem takie myślenie, wiesz, a to gdzieś tam, a to nie nas nie dotyczy, nie, wiesz, na takiej zasadzie. Więc naprawdę dlatego no, wszystkich moich znajomych, <laughs> wszystkich studentów, wszystkich naukowców zachęcam do tego, żeby po prostu tą książkę przeczytać, a później dyskutować. Słuchajcie, dyskutować przy śniadaniu, przy obiedzie, przy kolacji, <laughs> nie patrzeć w telefony, tylko rozmawiać, bo Sylwia nas do tego zachęca i naprawdę bardzo, bardzo polecam i jestem przekonana, że to będzie, bo tutaj jest napisana autorka bestsellera Chińczycy trzymają nas mocno, ale jestem przekonana, że to jest autorka drugiego bestsellera bestsellera.
Sprzedaż przeskoczyła już ten próg bestsellerowy.
Widzisz? No właśnie, no Sylwia, niesamowite.
Ale to też jest dla mnie, wiesz, dowód na to, że ludzie naprawdę są zainteresowani. Naprawdę im zależy, żeby zrozumieć tą rzeczywistość. I to jest super, naprawdę. W sensie na poziom, bo bardzo dużo osób mnie pyta, co możemy dalej. Ja mówię, dobra, zacznijmy od tego, żeby zrozumieć, gdzie jesteśmy. A potem kolejne kroki. Więc sprawczość jest super ważna. Zacznijmy od tego, żeby zorientować się, co się z nami dzieje w orbicie tej technologii i tych, wiesz, big techów. I to już jest, to jest super pierwszy krok.
To prawda. Mhm, to prawda. I też mam takie wrażenie, że kiedy my teraz zachęcamy studentów i pracowników nauki i właśnie uczelnie do tego, żeby zajrzeć do tej książki, to Sylwia, ty zbudowałaś most kulturowy, wiesz, pomiędzy tą przeszłością jakąś taką, a tą rzeczywistością. I to jest też bardzo fajne, dlatego że jeżeli my nie będziemy budować tych mostów kulturowych, to nie będziemy w stanie porozumieć się, nie będziemy w stanie mieć tych samych, no nie wiem, punktów odniesień. I powiedziała, że jaki jest cel Bóg Techów? Właśnie to, żeby podzielić naszą rzeczywistość, rozczłonkować i powiedzieć, że właśnie każdy w tym rozczłonkowanym społeczeństwie ma swoją rację, nie? Że ty masz swoją rację, ja mam swoją rację i to jest taki bardzo dobry most kulturowy, który zrobiłaś. Naprawdę bardzo ci dziękuję. Kończymy. Do zobaczenia.